Po tym poznaliśmy miłość, że On oddał za nas życie swoje. My także winniśmy oddawać swoje życie za naszych braci. Ten fragment pochodzi z pierwszego listu świętego Jana. Apostoł opisuje wydarzenie piękne, niezwykłe, najważniejsze. Opisuje śmierć Pana Boga za nas. Bóg postanowił oddać za nas swoje życie, abyśmy byli zbawieni, abyśmy mieli życie wieczne. I tym samym zachęca nas do tego, abyśmy i my byli w stanie poświęcać się dla naszych braci. Gdy czytam ten fragment, przychodzi mi na myśl pewna osoba. Święta, nietuzinkowa, wyjątkowa. Oczywiście mowa o świętym Maksymilianie Kolbe. Maksymilian Kolbe, a właściwie Rajmund Kolbe, urodził się ósmego stycznia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym roku w Zduńskiej Woli. Jednak gdy miał trzy lata, jego rodzice postanowili przeprowadzić się do Pabianic z racji trudnej sytuacji finansowej. I to właśnie w Pabianicach, w kościele świętego Mateusza, młody Rajmund miał pewne widzenie. Ukazała mu się Matka Boża, trzymająca dwie korony. W jednej dłoni trzymała, e, koronę w kolorze białym, oznaczająca to, że miałby zostać zakonnikiem. W drugiej dłoni trzyma, trzymała koronę czerwoną, co miała oznaczać męczeństwo. Zapytała się, którą woli wybrać, a wtedy młodzieniec postanowił, że chce wziąć obydwie. W tysiąc dziewięćset siódmym roku, e, wstąpił do zakonu Franciszkanów we Lwowie, e, i trzy lata później na nowicjacie przyjął imię Maksymilian. Potem zaczął studiować, e, w Krakowie, następnie został wysłany do Rzymu, gdzie kontynuował swoje studia. E, I tam, e, jak przyjął śluby wieczyste w tysiąc dziewięćset czternastym roku, przyjął imię Maria. E, Następnie w tysiąc dziewięćset siedemnastym założył Rycerstwo Niepokalanej, a w tysiąc dziewięćset osiemnastym przyjął święcenia kapłańskie i niedługo potem wrócił do Polski. Po kilku latach pobytu w ojczyźnie, w miejscu, w którym aktualnie jesteśmy, czyli w Niepokalanowie, założył klasztor, który był swego czasu największy na świecie. Liczył nawet siedmiuset, e, zakonników i kandydatów. Niestety, e, w dzisiejszych czasach jest zakonników o wiele, wiele mniej. W Niepokalanowie ojciec Maksymilian wydawał różne pisma, między innymi Rycerz Niepokalanej albo Rycerzyk Niepokalanej dla dzieci. Nakłady tych gazet były niesamowicie wielkie, dochodziło nawet do miliona. Oprócz gazet założył także, e, drugą na świecie radiostację katolicką.
Ojciec Maksymilian poczuł jednak, że musi dla Boga zrobić coś jeszcze większego. Dlatego też w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym pojechał na misję do Japonii, gdzie szybko nauczył się języka, założył kolejny klasztor i mocno przyczynił się do ewangelizacji Japonii. Wrócił do Polski po kilku latach, bo w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym. Jednak niestety niedługo po tym, bo w trzydziestym dziewiątym zaczęła się druga wojna światowa, podczas której kapłani byli bardzo prześladowani. Na samej, na samym początku wojny został uwięziony przez Niemców, ale niedługo po tym, bo w święto nie, Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny został uwolniony. Wolnością nie nacieszył się zbyt długo, bo w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym ponownie został, e, uwięziony przez, e, Niemców, a potem został przewieziony do Auschwitz, gdzie dalej służył jako kapłan, potajemnie, pomimo że było to bardzo niebezpieczne. Spowiadał ludzi, głosił kazania, odprawiał msze święte. Pewnego dnia z bloku czternaście A, w którym przebywał właśnie ojciec Maksymilian w Auschwitz, uciekł pewien więzień. Za karę niemieccy żołnierze wybrali dziesięć osób, które miały ponieść śmierć. Wśród nich był Franciszek Gajowniczek, który powiedział, że nie chce umrzeć, bo ma żonę, a także ma dzieci. I wtedy z szeregu wyszedł ojciec Maksymilian. Jeden z niemieckich żołnierzy powiedział pogardliwie, co ta polska świnia chce. I wtedy ojciec Maksymilian pokazał na Franciszka i powiedział, że chciałby za niego umrzeć. I wtedy było niesamowicie wielkie zdziwienie na twarzach żołnierzy niemieckich, ale także i na więźniach. I przyznał się też wtedy ojciec Maksymilian do tego, że jest księdzem, co było też no, dosyć niełatwe, bo jak wcześniej wspominałem, kapłani byli mocno prześladowani. Wtedy kapitan e, S S zapytał się, dlaczego chciałby oddać życie za Franciszka. Wtedy ojciec Maksymilian powiedział, że ten ma żonę i ma dzieci. Wtedy kapitan S S się zgodził. Ojciec Maksymilian Kolbe został skazany na śmierć głodową, a czternastego sierpnia został dobity zastrzykiem fenolu. Święty Jan Paweł drugi ustanowił go świętym dziesiątego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku, a czternastego sierpnia obchodzimy wspomnienie świętego ojca Maksymiliana Kolbe, który jest patronem naszej parafii. Właśnie tego dnia mamy odpust parafialny. Święty Maksymilian jest niezwykle piękną postacią.
Jego czyn jest idealnym przykładem tego, do czego wzywa nas święty Jan w swoim liście, w znaczeniu nawet dosłownym. Święty Maksymilian jest człowiekiem świętym, oddanym Panu Bogu i Matce Bożej. Miał wielką chęć dzielenia się z ludźmi miłością Boga. Człowiek po prostu święty. I kochani, chciałbym, żebyśmy na koniec się zastanowili, ile ja jestem w stanie poświęcić dla drugiego człowieka. Nie chodzi mi tylko i wyłącznie o taki wielki czyn, jakiego dokonał ojciec Maksymilian, ale nawet takie przyziemne rzeczy. Ile jestem w stanie siebie oddać, ofiarować, żeby pomóc drugiej osobie, poświęcić swój czas, zaangażować się. Jak bardzo kocham najbliższych, jak często o nich myślę, jak bardzo chcę im pomóc, a także jak kocham i obcych ludzi, jak bardzo są dla mnie ważni, jak bardzo chcę pomagać, chcę być ich sługą. Zastanówmy się nad tym, kochani.